Filmowanie, wideo filmowanie.
I co to jest?
No kurczak basmati cukinia.
Na ten ryż?
Basmati z dzikim.
I ty to tak wymieszałeś?
No to się wymieszało już w torbie.
Aha, czyli to już było kupione w ten sposób.
To jest zrobione dziś rano, tylko że to się w torbie wymieszało.
Co tu macie?
Spaghetti.
Spaghetti.
Z wołowiną.
Wołowinka.
Papryka, pomidory. Co To samo wszystko.
Mhm. Wszystko to samo. Który z was gotował?
Ja.
Ty gotowałeś.
Tak.
Dobrze. Dzielni jesteś.
A odnośnie diety masz jakąś...
Czekamy, Tomek, na twoją szamę.
Ja mam ryż, zrobiłem sobie Kotleciki na cały tydzień.
Ciepłe jeszcze. Kotleciki, no.
I warzywa. Które widzę, że się pomieszało wszystko.
I jak robiłeś te kotleciki?
Bułeczka, mięso wieprzowe, trochę wołowiny. No i dam delikatnie bułka, żeby nie przywierało. A tak to są obgrzane na parze, nie?
Aha.
Wrzucam zawsze sitko to, co jest do ryżu, na garnek, robi się ryż, przy okazji się robią kotlety.
Co to jest?
Makaron razowy, tuńczyk, oliwki, papryka, cebula, ogórek.
Ładnie.
Tak jak obiecałem, gotowałem.
Wszyscy widzę się dzisiaj postarali. O, trzymaj, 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 trzymaj. Bo coś tu leci. To jest ten kurczak, którego żeśmy widzieli.
Tak.
Pomidory, ogórki i ryż ten amerykański.
Cebulka, Dużo czosnku i ten paraboliczny, tak.
I tu jakby to samo.
No też kurczak, papryka, cebula i ryż.
Razem żeście gotowali. A tu jest klasyczna kanapka.
No prawie. Mięso mielone z indyka. Takie hamburgery zapiekacze.
Mhm.
Tam jeszcze jest pomidor i margaryna, bez szału.
Bez szału. Dobra. To ja bez szału idę się napić kawy.